Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Toilet Tower Defence i dzisiaj zobaczymy, jak sobie poradzi szef T V Man solo na Nordpol. Tylko ta jednostka. Dodatkowo wezmę sobie farmy, żeby szybciej te jednostki postawić. Bez różnicy w zasadzie, bo wydaje mi się, że damy radę mm, bez farmy to ogarnąć jak najbardziej, ale wezmę sobie tą farmę, chwila, gdzie jest początek, tam. Wezmę sobie tą farmę, żeby te jednostki szybciej postawić i zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Będzie troszkę lepiej niż w poprzednim odcinku na takiej zasadzie, że te jednostki jednak mogą tutaj być postawione tak ciaśniej, o, ciaśniej mogą być postawione, nawet tutaj mogę je ustawić, więc naprawdę będzie co robić, będzie ładnie, coś mi się wydaje. Dobra, pierwszą jednostkę, o, muszę skipnąć, muszę skipnąć i dopiero teraz mogę postawić tego szefa. Zostawię autoskip, zobaczymy, jak na autoskipie pójdzie, czy to w ogóle pójdzie, czy nie. On na razie ma mało e, szybkości, więc oby się udało. Ma tutaj jednak zasięg, okej, ma tutaj zasięg, tutaj, więc spokojnie pierwsze wave'y ogarnie. Ważne, żeby tutaj do tych czterystu dobić i zobaczymy, zobaczymy, jak to pójdzie. On coraz będzie miał większy zasięg, będzie spowalniał te jednostki wszystkie, więc powinno być czasem coraz lepiej, ale czy to nam wystarczy? Na razie nie stawiam farm, bo hmm, może te pierwsze dwa wave'y do czterystu, no chociaż nie wiem, czy to dobry pomysł, ale dobra, jak już tak zacząłem, to tak zrobimy. Poczekamy do czterystu, żeby go upgrade'ować jeden raz. Chociaż równie dobrze mógłbym jeszcze jednego postawić, by był za trzysta pięćdziesiąt. Troszkę taniej, <laughs> troszkę dalej, ale, taniej, ale tutaj będzie miał plus pięć, o właśnie, no radius będzie plus pięć i będzie szybciej atakował, bo ma cooldown minus jeden, no i jest pięknie. Dobra, teraz postawię te farmy, wezmę się za farmy, e, postawimy je jak najszybciej, o, coraz więcej tych jednostek idzie, ale przy tych się przekonamy, jak teraz mu idzie i zobaczcie, no jest ładnie, teraz nie prześlizgnie się żadna z tych jednostek. Oj, jeszcze nie mam kasy na farmy, oj, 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 szkoda, szkoda, jednak te farmy to wolałbym szybko postawić. Okej, idzie to ładnie. No, na razie idzie bardzo ładnie. Mogę powiedzieć, że idzie bardzo ładnie. Teraz jeszcze jedną jednostkę przed skipem. Pro... A, nie zdążyłem. <laughs> Haha, tak się nagadałem, tak się nagadałem i nie zdążyłem. Dobra, lecimy z następną farmą. Lecimy z następną farmą. Wszystkie postaram się postawić. Jak to wyjdzie? Nie wiem, ale tutaj, o dobra, na dwa razy, na dwa razy rozwala. No fajnie by było upgrade'ować jeszcze raz e, tą jednostkę, tysiaka potrzebujemy. No, postaram się, chwila, dopóki, o, jest ta jednostka już tutaj.
Aj, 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 muszę zerknąć na nią. Ile ona ma życia? Oj nie, jeszcze tutaj postawmy jeszcze farmę. Dobra, jeszcze dam radę? Tak jest. O, i przed skipem dałem radę. Ile ty masz życia? Czte... czternaście tysięcy. Oj, to by się przydało, żebyś miał więcej tutaj damage'a, bo jak zostaniesz zamrożony, chłopie, no to będzie masakra. Więc szybko, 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 szybko. Tysiaka potrzebujemy, no. Dawaj, dawaj. Gdzie jest ten? Och, tu jest. Dobra, zdążymy. Zdążymy na spokojnie, będzie tysiak. Będzie tysiak i... Tak jest, jest tysiak, więc będzie spowalniał, będzie atakował. dwa tysiące ataku ma. <laughs> Nawet nie zauważyłem. Dobra, siedem razy musi tutaj rzucić. Raz, mm, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A, on po, po dwie pizzy czasem rzuca. Dobra, czyli to też się tak liczy. No i pięknie, no i pięknie. Dobra, więc zabieramy się za <laughs> farmy. <laughs> Zabieramy się za farmy. Postaram się jak najszybciej wymaksować te farmy. Teraz damage ma dosyć duży już. Zobaczcie, teraz jak walnie, no na dwa razy tą jednostkę. Chwilę, co nie masz zasięgu? Aha, dobra. Czyli jeden z tych ataków jest trochę wolniejszy. Dobrze, dobrze, już wiemy, o co chodzi. E, fajnie by było jeszcze ją upgrade'ować przed skipem, ale czy się uda? Czy się uda? Chyba nie. No właśnie, nie udało się, ale dobra, mamy już, już lecimy dalej. Em, teraz się zastanawiam, dobra, wszystkie po jednym wskoczymy wyżej, będzie to zawsze dwieście do przodu, prawda? dwieście do przodu kasiury będzie. I będziemy jeszcze jedną, dajcie, dajcie przed skipem, no. Jest, a nie zdążyłem, <laughs> nie zdążyłem, dobra, e, więc upgrade'ujemy kolejną. Czy dasz sobie radę z tymi mutantami? Powinieneś, powinieneś, szefie, dawaj, dawaj, dawaj. Okej. Dobra, jeden padnie, drugi też powinien padnąć. Dobra, stuna nie dostanę, mam nadzieję. Te jednostki się nie przedostaną. Dobra, dobra i jest stun. Jest pierwszy stun. Dobra, gdzie ty masz zasięg w ogóle, mój szefie? Tutaj aż, dobra. Fajnie by było, jakbym jeszcze dwa i pół tysiąca ogarnął, to ta jednostka, która mi tutaj uciekła, powinna paść. Powinna paść bez problemu. Dobra, jest skip i jest stun, więc chyba się nie uda. Uda się? Uda się. Jest, pięknie. Dobra, te stuny, za bardzo tutaj stuny teraz dostajemy. Niedobrze, niedobrze, bardzo niedobrze, więc żeby się troszkę przed tym uchronić, to ja może postawię jeszcze jedną jednostkę. W dwóch będą... O, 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 o. <laughs> O nie, nie, przeszedł. A i jeden przeszedł, dobra. To jest tylko jeden na razie, więc miejmy nadzieję, że na tym się skończy. Dobra, mutant, tutaj rozwalcie to wszystko. Weźcie to trochę, wypchnijcie, chłopaki. Wypchnijcie. Trochę tutaj za bardzo hmm, się wziąłem za farmy i dlatego to wszystko przeszło, ale dobra. Jest dobrze, wybraniamy się. Dobra, to zaraz padnie. Jest gitarka, tutaj mrozu nie ma.
Nie zamroził nas pięknie. Dobra, wybronione, wybronione, więc mogę się znowu wziąć za farmy. Tak jest, okej. Następna farma jest. No gdybym się nie brał za te farmy tak ostro, to tutaj by te jednostki myślę, że nie przeszły. Ale przeszły, więc uczymy się na błędach. <laughs> I trzeba było postawić kolejnego. Więc teraz już jest... A, i nie zdążyłem. Ja normalnie zagaduję się, zagaduję się i nie nadążam z upgrade'owaniem farm. Ale dobra. Dobra, jeszcze chwila tych upgrade'ów i zaraz będziemy szli ostro w naszych szefów. Ostro w naszych szefów będziemy szli. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Czy to wszystko... Raczej powinno ładnie wyjść. Tutaj już widzę, że całkiem spoko sobie radzimy. Tutaj bym chciał upgrade'ować tą farmę jednak. Jest coraz więcej tych mobów. Oj, i coraz więcej życia mają. O, o. O, o, czy to był dobry pomysł, że tam upgrade'owałem, a nie tutaj? Oj, nie wiem, oj, nie wiem. Oj, <laughs> i dwa stuny, nie! Stawiamy kolejnego tutaj. Postawimy kolejnego tutaj, będą razy trzy. Więc jak one tutaj będą wracały, to spokojnie to wybronimy. Dobra, tutaj trochę stunów pewnie złapiemy. O właśnie, o to mi chodziło. Wiedziałem, że się wybronimy, jak będziemy wracali na trzy. O, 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 teraz jest problem. Houston, mamy problem. Dajmy mu więcej damage'a. Dobra, jest ładnie, pięknie. Dobra, teraz, teraz ładnie jest. Myślę, że może tutaj upgrade'uję je po jednym razie. Po je... O, nie, dobra, wybronione ładnie. Idziemy do przodu, tak. Tutaj wypychamy, wypychamy, wypychamy. Weźmy się za ostatnią farmę. Jest ostatnia. Super, dobra, zabieramy się za wymaksowanie tych naszych szefów. Już mamy trzech. Farmy są wymaksowane. Jest The Wave dwudziesty czwarty. No i teraz będziemy przyspieszali. Będziemy przyspieszali z naszymi szefami. Uuu, stuny wchodzą. Stuny ładnie wchodzą, widzę. Dobra, jest kolejny szef, ale też mrozu coraz więcej. No i najlepiej ten się trzyma, tego nikt nie stunuje, przynajmniej na chwilę obecną. Aj, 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 aj. Strasznie to wygląda, strasznie to wygląda. Stawiamy kolejnego szefa. Stawiamy kolejnego. dwa i pół tysiaka potrzebujemy. Jest dwa i pół tysiaka, większy zasięg, więcej damage'u. No, za dużo stunów jest, za dużo stunów jest. Myślałem, że to będzie podobnie szło jak w poprzednim odcinku. No, dobra, wybronione. Dobra, teraz może będzie lepiej. Okej, okej, wybronione. Dobra, zabieramy się za upgrade'y, zabieramy się za upgrade'y. Tutaj osiem i pół tysiąca, wow, wszystko zestunowane. Wow, teraz to już w ogóle wszystko zestunowane. Nie! Bijcie tego, bijcie tych mutantów. Dobra, dobra, ładnie wybronione. Okej, U F O. U F O jest najważniejsze, żeby padło, ale coś mi się wydaje. Coś mi się wydaje, że one za daleko zajdzie.
A nie, dobra, jest gitarka. Tutaj upgrade'owałem kolejnego szefa, znaczy wymaksowałem go całkowicie, więc on ma większy zasięg, większy damage i dostał stuna. Niedobrze, niedobrze, obudź się, okej. Dobra, męczymy dalej, męczymy dalej. No jest ciężko, jest ciężko. <laughs> Jest ciężko. Okej, mamy dwóch wymaksowanych chyba, czy mi się wydaje. Nie jestem pewny, teraz się gubię, którego miałem przyciśniętego wcześniej, a którego teraz mam. Musimy to jakoś wypchnąć. Musimy to jakoś wypchnąć. Teraz samolot leci, on jest szybki. Nie chcemy, żeby się przedostał. O właśnie, dobra. Dobra, jest ładnie. Dajcie mi upgrade, dajcie mi upgrade, będzie więcej siły. Super. E, czy ty jesteś upgrade'owany na maksa? Bo teraz nie wiem, teraz się gubię. Nie, nie jesteś, właśnie. Myślałem, że ciebie już upgrade'owałem, a tutaj nie, niespodzianka. Dobra, czy my się tutaj wybronimy? Czy my się tutaj wybronimy? Oj, wygląda to troszkę ciężko. Musielibyśmy mieć troszeczkę, dosłownie troszeczkę takiego wytchnienia. Tutaj mamy jakiś kawałeczek, ale czy to wystarczy? Czy to wystarczy, żeby się odbić? Zaraz się przekonamy. Musimy się odbić i te jednostki muszą być tak daleko, żebyśmy stunów nie dostawali przez jakiś czas. No a tutaj widzicie stun za stunem. Okej, następna jednostka wymaksowana. Mamy trzy na maksa, mamy trzy na maksa. Teraz tutaj się weźmiemy za tą, która dostała stuna. Wszystkie dostały stuny. <laughs> Wszystkie dostały stuny. U F O padło, dobra, wypychamy troszkę, wypychamy, następne U F O leci, to niedobrze. U F O następne, więc znowu będziemy obrywali. Znowu stuny będą wchodziły, o właśnie. Jest U F O, U F O padaj, nie, U F O nie rozwalaj nas. Dobra, jest tutaj upgrade, U F O, szybko padaj U F O, dobra, U F O padło. Tutaj się znowu wybronimy, mam nadzieję. E, to i te jednostki przeszły, niedobrze, niedobrze. Mamy problem, mamy problem, niedobrze, bardzo niedobrze. <laughs> Mógłbym autoskip wyłączyć, ale nie chcę. <laughs> Nie chcę, zobaczymy jak to pójdzie. Zobaczymy ile tutaj jednostek przeszło. Tylko dwie, dobra, nie jest źle. Tutaj dostajemy stuna, ale mamy kolejną jednostkę wymaksowaną. Kolejną jednostkę wymaksowaną, szanowni państwo, i stawiamy następną. Stawiamy następną. O, tutaj wybronione, dobra. Dobra, samolot przelatuje, następny samolot przelatuje, ale w drodze powrotnej już nie będzie tak łatwo. To ci obiecuję, chłopie, to ci obiecuję. Teraz następne stuny. Co? O! Cała brygada dostała stuna. Niedobrze, niedobrze. Tutaj, oj, będzie mrożenie, będzie mrożenie. Oj, są stuny. Są stuny, stun za stunem, niedobrze. No i zamrożony. O, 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 U F O przeszło. U F O jest niedobre, jak one przechodzi, bo my tam cały czas będziemy pchali, będziemy próbowali to zniszczyć, a on będzie znikał. Niedobrze, bardzo niedobrze.
Dobra, ale tutaj już jak wszystkie są, nie mają stuna, o, <laughs> jak już nie mają stuna, to jest naprawdę dobry damage i no ogarniamy. Teraz nie zniknij, o pięknie, pięknie, dobra, trzydziesty siódmy wave, wypchane troszkę, dobra. No i teraz jest ładnie, w końcu zaczęło się dobrze, w końcu zaczęło się dobrze dziać. Obróćcie się trochę, o właśnie, następny. Wow, chyba, chyba troszkę żeśmy się odbili i będzie dobrze. Chyba będzie dobrze. Zobaczcie, zobaczcie, już troszkę lepiej. Już mi się to bardziej podoba. Był, ale było naprawdę, naprawdę ciężko było. Teraz dobra, dobra, jest, jest ładnie. Okej, wypchane, teraz mamy czas, żeby się bronić. Wow, a wy to słyszycie? Znowu jest tak głośno. Czy ja znowu tutaj... Nie, no nie jest, jest dosyć cicho, ale tutaj no jednak te... <laughs> Jednak te szefy tutaj naparzają tymi pizzami, jest naprawdę głośno. Dobra, ale wybronione, tylko jedna jednostka wpadła. Jest dobrze, jest dobrze, osiem i pół tysiąca potrzebujemy. Jak tu z tymi bossami pójdzie? No ładnie zwalniają, no i ładnie padły. Mamy następny wymaksowany, następny szef wymaksowany, idziemy dalej. No i teraz, jak wcześniej powiedziałem, że damy sobie spokojnie radę z tymi szefami, na zasadzie, że wymaksujemy je, no to teraz troszkę zmieniam zdanie. Nie wiem, czy bym wymaksował je bez tych farm. Zobaczcie, czterdziesty pierwszy wave, a mam dopiero siódmego szefa. No atak mają naprawdę masakryczny, więc siódmy, siódmy szef, no i, i tutaj dobry jest damage, nie powiem. Nie powiem, że jest zły, ale hmm, nie dam rady postawić wszystkich szefów chyba do końca. Tak mi się wydaje. No jednak ten ostatni upgrade osiem i pół tysiąca to jest jednak dużo więcej niż w poprzednim odcinku, jak używałem D J-ów, więc dobrze, dobrze, że te farmy wziąłem. Bardzo dobrze bym nawet powiedział. Okej, czterdziesty drugi wave. No dzisiaj jedziemy cały czas na autoskipie. <laughs> Na cały czas na autoskipie, no. <laughs> Jest dobrze, jest dobrze. Dobrze, że go nie wyłączyłem. Będzie fajny odcinek. Moim zdaniem będzie bardzo fajny odcinek. Zobaczcie, solo z tymi szefami dajemy radę. Było ciężko przez chwilę, ale dajemy radę. Wow, tutaj jak to wygląda? No pięknie, dobra. Pada, pada wszystko. Flamethrower lekko stunuje, a ja tu nie upgrade'uję. Okej, już upgrade'y idą. Ja się może trochę odsunę, bo tu naprawdę głośno jest. Ja tutaj sobie wejdę na tą choineczkę, ale dalej słychać, dalej jest głośno. Zobaczcie, tutaj idzie wszystko, idzie, idzie, idzie. No, jest głośno. Dobra, to obojętnie gdzie stoję, będzie dalej głośno. Będą tutaj naparzały te jednostki. Dobra, tam wszystko pada, tutaj wakumy też padną za sekund pięć. No ładnie, nie no, naprawdę jest damage. Jest ten damage ogromny.
Dobra, teraz tutaj osiem i pół, pięknie i stawiamy następnego szefa kuchni. E, Okej, czy już... Dobra, jest, jest kolejny. Co tutaj się znajduje teraz na naszej drodze? No ej, ale jest głośno, ale jest głośno. Ja może wyłączę na chwilę. O, dajcie spokój. <laughs> Ale daję po uszach. Na chwilę to wyłączę. Na chwilę. No, na dwudziestym dziewiątym, na czterdziestym dziewiątym znowu włączę ten głos, ale teraz mi tak daje po uszach, <laughs> że masakra. Myślę, że wam też to może przeszkadzać. Ma, naprawdę ostro dają, więc chwilę to wyłączymy. Zobaczymy, jak to pójdzie. Jak to pójdzie, powinno być ładnie. Oj, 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 kto tu przyszedł? Kto tu przyszedł? Widzieliście go? Glitch przybiegł i chciał nas zniszczyć, ale nie udało mu się. <laughs> Ja jestem ciekawy, bo teraz tak, bardzo ciasno tutaj ustawiam te jednostki, nie? Oj, oj, gdzie oni idą? Hamujcie, ej, ludzie, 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 hamować, hamować. Dajcie spokój, idźcie, idźcie mi stąd. Chyba dużo stunów weszło i, i przedostały się. I się przedostały. Co ja to chciałem powiedzieć? Ten boss ma taki, takiego skilla, że jak on uderzy, to taki kawałek tutaj jest takiego lodu na ziemi i się zastanawiam, jak to działa. Czy on będzie tutaj stunował mi kilka jednostek naraz, czy, czy jak to wyjdzie? No zobaczymy, zobaczymy. Zaraz tutaj zobaczymy, czy się wybronimy. O, jest pięćdziesiąty wave w sumie, dobra. E, dobra, <laughs> no to zobaczymy, czy my to teraz wybronimy. Ja tutaj usunę już te farmy, tu się nie przydadzą, tutaj mam tego szefa. Oj, jednostki przechodzą, widzę. E, gdzie jest ten boss? Tam jest z tyłu. Z tyłu jest boss, e, no tutaj bym chciał jeszcze upgrade'ować tego szefa. O, właśnie. I postawimy jeszcze jednego gdzieś tutaj na początku. On będzie może stuny zbierał. Nie, rozwalcie te samoloty! A! No, teraz jest tego troszkę za dużo i wszystko ma stuny. Nie! Nie! To jest przegrane w tym momencie. To jest w tym momencie przegrane, czy nie? Nie, no tak. Tak, to jest przegrane, bo tam za dużo stunów wchodzi. Za dużo stunów! A, ratunku! Ratunku, broń się, broń się i koniec. I koniec, nie udało się. No siedemnaście minut czterdzieści cztery sekundy. No szef T V Man nie dał rady na autoskipie. No niestety, niestety nie udało się, ale zobaczmy, czy ja tutaj coś mam do odebrania. Jakąś misję zrobiłem. Okej, dwie godzinki w grze, na tej mapce oczywiście. Także super, jedna, jedna misja zrobiona. Czy ja tutaj coś mam do odebrania? Tylko Boosty. Dobra, no już jestem na dwudziestym dziewiątym, bardzo ładnie to idzie. No jak widzieliście, szef sobie nie dał rady, niestety. Było blisko, ale myślę, że na czterdziestym ósmym bym musiał wyłączyć autoskip na, na parę sekund dosłownie i wtedy by dało radę. Za dużo stunów weszło, za dużo stunów i jednak e, szef T V Man nie dał rady. A więc w dzisiejszym odcinku to będzie już wszystko. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Zostawcie suba, jeżeli chcecie więcej takich odcinków. No i widzimy się w kolejnym, także trzymajcie się. Hej!